Jak się nie poddać w tych pierwszych tygodniach oraz miesiącach nowego roku, jeśli chodzi o trening, o dietę, o ogólnie zmianę swojego życia. A więc bardzo ważną sprawą jest to, co my mówimy do siebie. I teraz zapytajmy się, czy mówimy komunikaty w stylu: znowu jestem na diecie, znowu mi się nie uda, te treningi są za trudne, znowu, tak jak w zeszłym roku, nie będę trenować, albo będę trenować pewien okres czasu i przestanę. No właśnie, pamiętaj, że twoja podświadomość słucha wszystkiego, co do niej mówisz. A więc co zrobimy? Oczywiście to nie gwarantuje od razu zmiany, ale kiedy będziemy wytrwali i systematyczni, zaczniemy kodować nowe informacje w naszej podświadomości. Czyli co robimy? Bierzemy kartkę i długopis i piszemy kilka komunikatów. Przede wszystkim komunikaty muszą być pozytywne, muszą być w formie dokonanej i zaczynamy od słowa ja, czyli ja, imię, schudłam tyle czy tyle, albo ja, imię, trenuję tyle i tyle. Chodzi o to, żebyśmy stworzyli od 5 do 10 komunikatów i najlepiej to działa, kiedy my te komunikaty przepisujemy. A więc możemy się zająć dwoma komunikatami. Jeden komunikat piszemy rano, czyli mamy jeden komunikat i spisujemy go 10 razy. Wieczorem możemy mieć drugi komunikat i również spisujemy go 10 razy. Dlaczego? Dlatego, że kiedy spisujemy, to działa najlepiej. Według różnych badań, wiele badań powstało, jeśli chodzi o programowanie podświadomości, dlatego że kiedy piszemy, mamy połączenie właśnie nasz dotyk i ten cały układ, który jest połączony, idzie prosto do mózgu i w tym momencie się to lepiej programuje. Ale najlepiej zawsze sprawdzić na sobie. Kolejnym takim typem można zrobić tak, że również nagrywamy to, co te komunikaty, nagrywamy swoim głosem i to odsłuchujemy. To również działa świetnie na podświadomość. I w tym momencie takie pozytywne komunikaty będą nam pomagać, będą nas wspierać w tym, abyśmy wytrwali właśnie w naszym postanowieniu. Bo jeżeli cały czas mówimy właśnie te negatywy, cały czas mówimy, to my tak po prostu robimy, tak po prostu działamy. Tak to działa. Dlatego ważna sprawa, zaczynamy programować się na pozytywie. Wtedy zaczynamy działać. I o to właśnie chodzi. Pozdrawiam.